Dostaliśmy pytanie na czacie od Grzegorza Gwoździa, którego pozdrawiamy. Gdzie przejdzie K D w off-season? Troszeczkę zmienię to pytanie, bo jeszcze jesteśmy w tematyce playoffs, ale no musimy się zgodzić, że jednak w tym sezonie Phoenix to duże rozczarowanie. I właśnie, no, twoim zdaniem, co tam nie gra po prostu? Jeżeli mamy taki duet gwiazd, gwiazd jak Booker z K D i oni przecież zdobywali medale na, na, na olimpiadzie, to tak naprawdę, no, jak to się stało, że co, taki duet po prostu nie gra?
No tak, duety to za mało we współczesnej koszykówce. Tam, tam wiemy, że Phoenix Suns właśnie poprzez pol-, tę politykę kadrową i myślę, że to też związane z tym, że tam był nowy właściciel, y, zmiany, jeżeli chodzi o, o kwestie menedżerskie, to, to, no to jest najdroższa drużyna N B A, ponad dwieście milionów dolarów wydatku, ale no, no nie zbudowano zespołu, tak? No tam ogromny problem z rozgrywającym, szukanie środkowego, nie do końca to się udawało. To otoczenie było takie bardzo, bardzo niepewne cały czas. No a poza tym no ten zachód to, to, to jest, no tam jest tak, że często to powtarzamy, tam nikt niczego nie wybacza. Każda słabość zostanie wykorzystana przez przeciwnika, a każdy z tych przeciwników ubiegający się o jeszcze wyższą pozycję, no bo tak jak wspomnieliśmy, tam tylko Utah Jazz i New Orleans Pelicans wykluczeni ze stawki, to też, i to też, no można powiedzieć tak w takiej dłuższej perspektywie. Natomiast no, to jest taki problem kilku, kilku, czy kolejnego już sezonu, tak? No nawet zmiana szkoleniowca na, na, na niewiele się zdała, tak? I to już bardzo doświadczonego szkoleniowca, nawet mistrza N B A. Ale no, no, co najmniej tercet, a wiemy, że też, też no ten trzeci, czyli Bradley Beal, też była bardzo skomplikowana z nim sytuacja, czy on w piątce, czy on nie w piątce, czy jednak poszukiwać jakichś kwestii związanych z jakimiś wymianami, czy coś, ale bardzo trudna sytuacja dla Phoenix Suns, bo oni, pamiętajmy, że obowiązują nowe zasady w tej chwili, jeżeli chodzi o kwestie salary, są to dodatkowe aprony blokujące transfery, blokujące żywą gotówkę, można tak powiedzieć. Także Phoenix Suns, no, padli troszkę ofiarą tego, tej manii wielkości i, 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 i po prostu, mimo że wydawali, czy wydają największe pieniądze, to nie zbudowali drużyny. Na, a jak się mówi o koszykówce, jest najbardziej zespołowym sportem z gier drużynowych.
Ja jeszcze powiem Ci, że tak naprawdę y, chyba największym wygranym, dwóch największych wygranych całej tej sytuacji Phoenix to jest właśnie Bradley Beal, a największym wygranym całej tej sytuacji to moim zdaniem jest jego agent.
Finansowo, finansowo.
Je, no tak, tak, ale jego agent, on to powinien po prostu być już w tym momencie w jakiejś galerii sław agentów po prostu, bo jak ostatnio sprawdzałem, Beal jest zawodnikiem na poziomie piętnastu, szesnastu, siedemnastu punktów na mecz. Cały czas ma problemy zdrowotne tak naprawdę. Raz jest w rotacji, raz go nie ma. Co oglądałem jego mecz, to w połowie musiał zejść z, z kontuzją łydki, albo chyba tam było też kwestia mięśnia dwugłowego, więc to nie jest...
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Sprawy mięśniowe, one lubią wracać często, więc i, i chyba jeszcze dwa lata po tym roku ten kontrakt obowiązuje, rok albo dwa, więc
No i w pierwszej piątce najlepiej zarabiających N B A, nie?
właśnie, a wcale, a wcale nie jest w pierwszej piątce jednak najlepszych zawodników N B A. Też właśnie, kurczę, oni są właśnie tak sami, sami się uwięzili w takiej sytuacji, bo właśnie tak jak Grzegorz wspomniał, gdzie przejdzie K D w off-season, ale no co w tym momencie zrobić jako Phoenix, bo tak naprawdę kontroli nad swoimi wyborami to, to chyba przez następne pięć sześć lat w ogóle nie mają, bo tam y, kwestia swapów, ale swapy no to i tak nie mamy kontroli nad pikiem, bo bierzemy gorszy z dwóch, a, a nawet jak, jak y, wytransferują nawet Beala, chociaż za Beala no to więcej niż kilka, po, po pierwsze bardzo trudno przez kontrakt, po drugie co najwyżej pewnie kilka y, wyborów drugiej rundy w drafcie, no to okej, oddajemy Bookera, oddaj, w najgorszym wypadku oddajemy K D, no ale co dalej, skoro nie mamy tak naprawdę żadnego młodego, y, żadnego młodego perspektywicznego y, zawodnika.
To prawda. Mhm. Bardzo trudno to będzie.
Jest Ryan Dunn, ale on to bardziej jest zadaniowy, a żadnej gwiazdy z niego raczej, raczej nikt nie zrobi.
Mhm.
I, i, i nie mamy, nie mamy za bardzo perspektyw na tym, że to, co dostaniemy z tych transferów, realnie, realnie da efekt taki, że będziemy mieli właśnie ten młody talent z perspektywą na, na kilku lat. No i dobrze, że my nie jesteśmy nie, osobami decydującymi Phoenix, ale czy ty w ogóle widzisz wyjście w tej sytuacji?
Ja myślę, że oni się nastawili na, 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 na taki nie dalszy cel, tylko ten, ten sezon, prawda? I, i myślę, że, że tutaj było, no, no tak poszli troszkę wa-bank, tak? Że dobra, obciążyliśmy się, tak jak wspomniałem, no, nowy właściciel od razu troszkę inne ambicje, tak? No bo sukcesy w innej branży, sukcesem było w ogóle kupienie klubu N B A, bo wiemy, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat to, to kupowanie tych klubów N B A jest niezwykle trudne, bo to są po prostu tak dochodowe przedsiębiorstwa, że, że nikt się nie chce tego pozbywać. No, najlepszy dowód, jak długo toczyły się negocjacje z, y, nazwijmy to już poprzedniego właściciela, a grupy nowej właścicielskiej Minnesota Timberwolves. No, w przypadku Boston Celtics sytuacja była troszkę inna, no bo to jest klub, który podbił swoją wartość i tutaj umowa została w miarę szybko podpisana. Natomiast Phoenix Suns, no właśnie, nastawili się na tu i teraz i niestety to nie wyszło. Może by to się bardziej udało w konferencji wschodniej, no bo oni byliby tam powiedzmy w pierwszej, w pierwszej dziesiątce. Natomiast no jeszcze, jeszcze tak nie jest w N B A, także że, że dwadzieścia najlepszych zespołów, najwyżej notowanych zespołów w całej lidze wchodzi do, do, do play-in czy do postseasona, a, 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 a no wiadomo, że jest po dziesięć ciągle, tak, wschód, wschód i zachód. Natomiast no, tam poszukiwania trwały, yy, bardzo wiele różnych ustawień, no tak jak, tak jak wspomnieliśmy tutaj właśnie z Bradley Bealem był największy, największy problem. Przy okazji wspomnę, że Bradley Beal jest tym graczem, który jeszcze w wielkich Washington Wizards grał z, z Marcinem Gortatem chociażby i też już ma swoje lata, to trzeba przyznać, bo to mistrz świata młodzieżowy do lat siedemnastu, kiedy polska kadra była srebrna tuż za tym amerykańskim zespołem. Natomiast no, taka, taką przyjęto politykę krótko, krótkoterminową, bym powiedział, bo myślę, że, że kolejny sezon to będą, no tam też tym G M-em jest osoba, która jakby budowała skład Phoenix Suns nawet na finały dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale tych roleplayerów zabrakło ze względu na to, że, że trzeba było tutaj podbijać kontrakty zgodnie z zasadami N B A i, i Duranta i, i, i Brooksa, no i zdecydowano się na zbudowanie bardzo niepewnego tercetu za gigantyczne pieniądze, no to już ci trzej zawodnicy jakby skonsumowali istotną, istotną część budżetu, natomiast, no, no, powiedziałbym przytłaczająco. Natomiast przypomnijmy, że w kolejnym sezonie te, te wszystkie progi się podwyższą, tak, już będzie można mieć zespół za sto pięćdziesiąt pięć milionów dolarów, ten drugi apron, czyli ta druga bariera, która tam blokuje wiele możliwości wymian, transferów, tak, i, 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 i korzystania z tych wyjątków, no to już będzie też na poziomie dwustu siedmiu milionów dolarów. Zresztą zobaczmy, jaki to jest świat ta N B A, tak, że można wydawać, tak jak w tym sezonie już też przecież sto dziewięćdziesiąt, powyżej dwustu, czy, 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 czy sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt milionów dolarów i dopiero się wtedy wchodzi w kwestie podatkowe. Także akurat ja myślę, że klub z Arizony przyjął taki model, dobra, tu i teraz może nam się uda, może będziemy zdrowi, oprzemy się na potencjale dwóch, trzech zawodników, natomiast no, zabrakło, ewidentnie brakuje tego wsparcia ze strony pozostałych graczy. No owszem, pojawiają się w pojedynczych meczach, tak, no ale na tym, na tym zachodzie, no to, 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 to co mecz można dostać w łeb, mówiąc najprościej, tak, czy u siebie, czy, czy, czy na wyjazdach. Mimo nawet tam no, no są popisowe mecze i K D, i, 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 i Brooksa, y, i Bookera. Natomiast no, tutaj trzeba powiedzieć, że to nie jest też, a propos pytania, prawda, to nie jest też tak łatwo, że, że Kevin Durant sobie zażyczy, że on tam chce gdzieś iść i, i, i on tam pójdzie, tak, bo to są, jest tyle obostrzeń, jest tyle komplikacji, już nie mówię o tej, o tej wymianie bilansującej, tak, wydatki, a, a, a pensja Kevina Duranta zgodnie z zasadami N B A też rośnie w kolejnym sezonie o tych ładnych, już nie pamiętam, siedem czy osiem milionów dolarów, to wszystko pójdzie, pójdzie w górę. No to jest bardzo skomplikowana. Ja przypomnę, że, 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 że te zasady dotyczące właśnie funkcjonowania ekonomiczno-finansowego N B A, tych wszystkich kwestii związanych z limitami wydatków, łącznie wszystkimi wydatkami, ta, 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 ta księga to w tej chwili jest chyba sześćset siedemdziesiąt sześć stron. Także to nie jest taki łatwy, łatwy biznes, że to mamy wielkie pieniądze, to jest nam łatwiej. Przeciwnie, no tutaj raczej bym powiedział, że są takie kluby jak Detroit Pistons chociażby, chyba najtańsza, najtańsza drużyna w tym sezonie N B A, także w przeliczeniu na miliony dolarów to jest najlepszy sezon dla Detroit Pistons, nie tylko dlatego, że wrócą do playoffs, mało tego, biją się jeszcze tam o pozycję nawet numer cztery z Indianą Pacers, oczywiście na wschodzie N B A, tłoki.
Tak, jeszcze tylko dodam co do Suns, już kończąc temat. Czyli jednak Booker i K D zaczną następny sezon w barwach Phoenix.
No, zobaczymy. Ja myślę, że raczej nie, nie będzie tego modelu, że tam nie, nie będzie modelu, że rebuilding wprowadzamy, prawda? No, no bo to jest takie miejsce, że sukces jest potrzebny tu i teraz. Ja myślę, że, że, że stary znajomy LeBrona Jamesa z czasów Miami Heat, co prawda tylko role players, role player, ale kiedyś zwycięzca nawet konkursu rzutów za trzy punkty. On jako G M się sprawdzał, w, czyli w zarządzaniu pieniędzmi oczywiście ze sztabem ludzi. Natomiast tam, tam chyba nie wchodzi w grę to, że my tutaj opieramy się jakieś drafty tam. To zresztą w ogóle to jest jeden z mitów N B A, że na podstawie draftów N B A to my budujemy zespół. To wymaga to wielu bardziej skomplikowanych zadań. Tu nie chcę się odnosić do przykładu mm, San Antonio Spurs, no bo niby postęp tak i to istotny o dziesięć wygranych, ale no jak na to, co im się udało sprowadzić, jakie nazwiska, jakich weteranów, Fox, Barnes, Chris Paul, tak, no to, to, to wszystko tak naprawdę nie, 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 niewiele przyniosło, no jakieś tam nieznaczne postępy w liczbie zwycięstw, a, a, a znowu nie będzie, tak, już nie mówię o playoffs, ale nawet play-in nie będzie i kolejny nieudany sezon. Dla, dla naszego Jeremiego zresztą sytuacja też się bardzo skomplikowała, bo on często jako środkowy wychodzi, zresztą to, że, że nasz J J się pojawiał czy w roli gracza startowego, czy wchodzącego z ławki, no kolejne mecze opuszcza. Kto wie, czy w ogóle Jeremi jeszcze zagra do końca sezonu, a rozegrał tylko pięćdziesiąt cztery mecze, co też pewnie wpłynęło na gorszy wynik Spurs, którzy jeszcze tak formalnie mają szansę być w dziesiątce, no ale wiemy, że to są nadzieje iluzoryczne bardzo.